Cześć, tu KlockoManiaKuby. To jest 20. odcinek na moim kanale z LEGO Iniemamocnych. Dobra, już jesteśmy na mapie. I pamiętacie z tym człowiekiem szpadlem, co wtedy? A, to było banalne. Dobra, a teraz tam idziemy. Może rzucimy tą elastynę i się w nią zamienimy. O no, to fajny pomysł. Elastyna, biegnij. A teraz się w nią zamienię. Ej, fajnie. A teraz mogę komuś ukraść auto i sobie pojechać.
Powinniśmy z Bobem kupić coś takiego.
Ale idealnie wykręciłem. Skoro już mówimy o autach, to mogę wam powiedzieć, jaką ja mam markę auta. Nissan Qashqai. Srebrny. Nie mogłem się powstrzymać, żeby to powiedzieć. Pojedziemy na skróty. Skróty? To tędy. Ciekawe, czy w ogóle tu są skróty. No nie. O! Silni coś. Co to? Częściowy... A, dobra, nie zdążyłem przeczytać. Tędy jadę. Ale drifty robię.
Ktoś pomoże!
Jak w Forza Horizon 4. Drifty robię. Bob, możesz ukraść komuś auto. Potem mu i tak oddam. Tylko hajs. Albo nie. Widzę, że jesteś przy jakiejś etykiecie pizza. Już jedziemy do misji.
Muszę przyznać, fajnie się tym jeździ.
Koszmarna wiadomość. Przez nabrzeże Nowego Urben przetoczyła się fala zbrodni. Łączymy się z reporterem.
Dzięki, Jane, jestem tu w oku cyklonu. Rybacy wrócili do portu i rozkręcili zadymę w całej dzielnicy. Zaraz, czy to nie jest przypadkiem legendarny zaginiony prezenter Don Wheeler?
Dona od dawna już nie ma. Zastąpił go żurnalista.
O jacie, będziemy mieli bossa.
Zastąpiłaś mnie, a potem wszyscy zapomnieliście. Ale teraz to już nieważne. Powróciłem! A teraz z powrotem do studia.
Na dziś to już chyba koniec.
No, naprawdę będziemy mieli wielkiego bossa. O, i widać ich łódź rybacką. Ale jest zabrudzona. Uuu, mamy port. No nieźle.
A! Rybacy znowu kombinują jak... Stójże! Ci paskudni rybacy próbują odciąć nas od nabrzeża, wylewając wszędzie toksyczne paskudztwo. A! To naprawdę paskudny bałagan! Byłoby miło, gdyby udało ci się odesłać ich z powrotem do umrzyka skrzyni.
Gdzie my jesteśmy? O, to ja to zrobię. Poczekaj na mnie, Max. O dobra, ja jestem przy jednym. Chodź najpierw do mnie. A dobra. Co ja tu robię?
A! Nieźle jak na szczura lądowego!
Jedno już mamy.
Nadal mają tamte dynksy plujące jakimś paskudztwem na nabrzeżu. Wyłącz je, żebyśmy mogli znów wyruszyć na ryby.
Idę do następnego.
W nagrodę otrzymasz całkiem konkretny skarb.
Widzę, że... O ja cię, też się zamieniłeś w Celestynę. O ja cię, tu jest złoty klocek, tylko nie wiem, jak do niego się dostać.
Tak się teraz zastanawiam, czy ten gość od parkowania naprawdę tam pracuje.
Dobra, idziemy tutaj. O ja cię. Jeszcze mamy te dwie ciężarówki do opanowania.
Nie powinno tu być nikogo oprócz nas.
Ale nam to jest niepotrzebne, bo przecież możemy chodzić po tym, bo mamy nieskończoność życia.
I zamierzamy tego dopilnować. Chodźcie, chłopcy. Złapaliśmy coś na wędkę.
W ogóle ten rybak po lewej. O, ten w tej samej koszulce, to on w ogóle wchodził do tego. Haha, nie złapiecie mnie. Dobra, muszę się tam dostać. Biegnę, szybko biegnę. I tam są takie schody specjalne. No, znaczy drabina. Ja taką drabinę mi chodziło.
Ha, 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 ha! Rybacy naprawdę poszli na dno. Oto twoja obiecana nagroda.
Złoty klocek. Jak zgadłem. Specjalny gościu krzyżyk. Dziękuję. 82 złotych klocków. I właśnie byłem tam przy jednym, tylko że nie wiem, jak do niego się dostać. Ale najpierw tutaj. To kiedyś, kiedy indziej.
Ci rybacy, po prostu nie wierzę. To ci rybacy są w magazynie, wszystko niszczą i napadają na ludzi. Widać, bandyterka jest bardziej opłacalna niż praca w doku.
Dobra. Już przyjdę do ciebie za chwilę. Specjalny gościu. O, tam też jest złoty klocek. Tu też jest złoty klocek. Ale to na razie kliknąć. To ja wezmę jakiegoś latającego. I tutaj polecę. Na górę. I mam.
I nic nie zalałem.
A gdzie są ci wodni? Dobra. <gasps> Dobra. Oni są rybakami. Na nich woda źle działa. Mogę ich zabić dzięki wodzie. Tylko gdzie oni są? Tu jest jeden. A gdzie szósty? Ej, no gdzie szósty? Szóstego tu nie ma. Szósty się zagubił. O, tu jest ta tablica. I jeszcze takich musimy 6. Pomogliśmy. A to? Ej, to nie chce się zniszczyć. O jacia. To naprawdę jest silne, patrzcie. Ej, patrzcie, jakie to jest silne. Super atakiem nie da się. Z tym przytrzymaniem... Nie, jak to było?
Tym się nie da. Tym też się nie da. Tym też się nie da. Widzicie? I to jeszcze w dodatku odbija. Już idę do ciebie, Elastyna. Wiem, kto jest tam potrzebny. Gdzie ty jesteś tylko? Gdzie ty jesteś? Chwilę, bo musimy pomóc Elastynie. I patrzcie, co mam.
Dlaczego bohaterowie mają taką moc? Mogliby jej nam trochę oddać, prawda?
Już jestem. Ja wiem. Edna Mores może to zrobić.
I tak bym powiedziała, dzięki, ale dam sobie radę.
Edna może to zrobić. A nie mówiłem? I co to jest? <gasps> O, podwajać na 8 klocków. O ja.
Kupuję tylko kiedy pomogli superbohaterom.
Nade mną?
I tak już zostanie.
Chyba gdzieś obok. Tu, o teraz nade mną. Okej, to ja będę obok ciebie latał i ci zbierał.
Ocalenie tego statku? To było piękne!
Jak będzie gdzieś wysoko. No wysoko to jest tu, tutaj. Mam.
Coś nam tu wypłynęło.
Ominęłaś jeszcze czerwonego.
Coś nam tu wypłynęło.
Lecę szybko do ciebie. Gdzieś na dole. Gdzieś, nie tu? A może tutaj?
Coś nam tu wypłynęło.
Coś nam tu wypłynęło. Niezły tekst ma. Ja idę po następnego złotego klocka. Po dwa następne złote klocki.
To mówię jej, słuchaj, po co mi 7 6 to
Ja mam nawet dwa złote klocki. Oho! I Bob. Lub ten. Duży.
Nie wszyscy zgodzili się od razu.
Mam dlatego, co prąd tworzy, to od razu się w niego zamienia.
Lata, dwa razy krzyżyk trzeba. Do góry krzyżyk jeden raz. I co zrobiłam? Aha. I mamy naszą zgubę.
W końcu!
Lecę jeszcze po następną. Tylko szkoda, że on nie umie latać.
Ja też nie umiem. Opanować.
W dół jest kółko.
Tu, a tak się patrzę w dół.
I to tak.
Jest chyba centrum.
A ja teraz szukam na balkonie gdzieś. I tu gdzieś. Ale gdzie? Gdzieś tu. Nie, tutaj gdzieś. O, tutaj na balkonie. Jestem na balkonie. Znajdź mnie. Elastyna, a dotknij ten.
Wyżej nie może polecieć?
Może. Bardzo wysoko.
No właśnie nie chcę.
Leci. Przytrzymaj ten. Elastyna, znaczy ten. Jak on ma na imię? Tornador, a zrób ten. Przyciśnij ten przycisk. Patrz.
Teraz nie mam jak, bo przechodzimy tu już nie ma czasu.
Nie ma na to czasu. Może kiedyś indziej uda mi się.
No nie widzę jednak tego klocka.
Ale ja widzę. Ale to ja. O, ty też.
I budujemy. Co cztery ręce, to nie jedna. No nie mogę się zmienić, kółko przyciskaj. Krzyżyk wciskał. Ja cię. O, co to jest? Max, biegaj szybko po tym. Biegaj szybko.
Spadamy.
Ja też się zmieniam w Maxa. Ciekawe, co tam jest. O, ja cię. O, ja cię. I co, jeszcze raz mnie odbija?
No, latarnia.
Oj, gdzie ja jestem?
No, to jest
O? Za co to? A, to jest ta.
To znikło. Latarnia znikła.
Lodziarnia?
Tam na górze.
Mam obsesję na punkcie świeczek zapachowych.
Ale ty zrobiłeś ostatnią, a ja zrobiłem wszystkie. Gdzieś tutaj.
Tu jest złoty klocek gdzieś.
O nie. O nie. Złamał sobie nogę. Jej. Znalezione, nie kradzione. Naprawdę fajny jest ten Max.
Dużo złotych klocków.
Świetnie.
O.
Panowie, zatrzymać platformę w połowie drogi. Ale śmieszne. Mam nadzieję, że nie znaleźli mojej super tajnej, mega drogiej kolekcji ściągaczek na dachu.
O, i włączmy jeszcze to. To będziemy mieli razy 10, bo mamy razy 8 i razy 2.
A nie, nikt o niej nie wie.
I zamienię się w kogoś, kto umie to zrobić. Czyli może w tego.
Na pewno mam jakąś uśpioną supermoc. Czuję. Mój gość wewnętrzny.
Na komputerze umie robić pani prezydent, ambasador, Trzedny Mores, ta, Ewelina, jeszcze Viola, zniewalacz ekranów, ten od zniewalacza ekranu, Miragę umie, Światłomił, Body Pain i Elektron. Dobra, to będzie łatwe. Zrobione. Zrobione. Ile hajsu mamy? Tylko po co mi tyle pieniędzy, jak przecież nie mam na ten. Mam już wszystkie te samochody. A, bo tutaj był ten złoty klocek, co wtedy jechałem do góry, ale ja już go zebrałem dawno. Mogę sobie... Nie! O. Ej, ale ja tu byłem Jack Jackiem. Światło mi może to robić. I Jack Jack. I ten, co żyga tym ogniem. O, lawą żyga. Widzicie? Normalnie. O. O, fioletowy. To będę tam codziennie przyłaził, <laughs> żeby sobie zebrać. Szkoda, że nie jest tak, że za pieniądze można sobie kupić jednego tego.
Nieźle! I nic nie zalałem.
Ulala. Mamy 90 już. Thank you very much. Dziękuję ci. Tylko że ja nie mogę... A. Nie mogę się zmienić.
Brakuje mi starych dobrych czasów, kiedy bohaterowie...
Ale Apogę też umie fajnie latać i szybciej od tego. Tam pod tobą jest.
Coś nam tu wypłynęło.
Ja już do celu jadę. A przyciśnij kółko i się nie ruszaj.
Gdzieś tu jeden jest, tylko że go nie ma niby. A może wsiąknął? Niby tu jest pokazany. Ej, ale go nie było. Ciekawe, jaki ma atak Apogę. <clears throat> Dobrze, już wiem.
Tak, rybackie zgniłki dostały nauczkę. W całym tym zamieszaniu kilku gości utknęło pod jakimiś rubiciami.
No, teraz możemy to zniszczyć, ale wcześniej nie.
Powiedzmy sobie szczerze, to nie są najmądrzejsi ludzie w okolicy.
O rany, nie miałam tego w planach. Może jednak miałam? Ech, tak. Tak się cieszę, że tu jest.
Tam widziałem jednego tego.
Kryzys egzystencjalny odwołany. Ktoś mnie uratuje. Dzięki. Podczas kolejnej inwazji będę bardziej uważny.
A zrobimy sobie za chwilę wyścigi latającymi.
Morskie żarty.
Elastyna, jesteś mi tu potrzebna. Szkoda, że takiej nie ma na sprzedaż. O, mogę teraz powiedzieć tej ryby lekramę. Kupcie tą rybę, a będzie wam śpiewała muzykę Iniemamocnych. Ale szybko latam. Elastyna, jesteś mi tu potrzebna. Tutaj. Na drugim brzegu. No nie, upadłem. Widzisz mnie na mapie. Tu. Elastyna jest potrzebna.
I niechcący cię uderzyłem. Uuu, la la.
Interesujący dodatek.
21 już. Musisz trochę się cofnąć i kółko, kółko. Tylko kółko. I kółko przyciskaj. O tak.
Rany, dzięki! Co ma pływać, nie utonie.
Świetna robota! Mam nadzieję, że trafiliśmy już na spokojne wody. Masz w ramach podziękowania.
Złoty klocek. 91 złotych klocków. A szkoda, że nie ma tak, że za 10 pieniążków, za 10 pieniążków jest jedna postać. O, to by było fajne. To bym miał wszystkie. Ale szybko lecę.
Ahoj tam, halo!
Co to za deal?
Szybka! Don Wheeler we własnej osobie, żurnalister, powraca z mrocznych odmętów oceanu. Jest na tym statku rybackim. A! Wyślij go na spacer po kładce.
O jacie, robimy bossa.
Dzisiejszy program poprowadzę ja, żurnalister.
Ale ma rybę.
Usiądźcie, odprężcie się, ruszamy na podbój mediów!
Anchman.
Nie regulujcie odbiorników!
Anchman.
Żurnalister wrócił i tym razem nie zostanie zapomniany!
Anchman? On jest Archman?
Dzisiejszy program zacznie się od twojej zagłady!
O, mam pomysł. Skoro on taki duży, to ja też taki duży chcę być. Widzicie? On taki duży, ja też taki duży. Szybciej go pokonam.
To medialne tsunami!
Widzicie? Uwaga! Bum! Uderzyłem go. Zadaję mu trochę życia, ale trochę mało. On taki duży, ja też taki jestem. O ja cię.
Na żywo o 7:00 twoja pora!
Ale mnie odtrącił.
Ciągle
Bijmy go powoli, ale nie, poczekajmy, aż zrobi ten tajny atak. I możemy go bić.
O, teraz.
Moje wiadomości przykuwają uwagę na te.
Zostaw ją. Ale go walnąłem. Zostaw ją. Zostaw elastynę. O nie. Ale bum. I pokonany.
Zostańcie ze mną, mieszkańcy Nowego Urbem. Wracam na antenę o 10:00.
Ha! Proszę, co też przyniósł przypływ?
Ale duży. Pokonany. I bum. I pokonany. I będziemy mieli tego dużego. Tak jak i myślałem. Żur. Jak on miał na imię? Ale mamy dwóch tych rybaków. Ulala, co to będzie? Papa, widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia.
Gotowe. Co dalej?